Cześć, witam was wszystkich bardzo serdecznie, ja jestem Ignacy, moi drodzy, widzimy się w kolejnym odcinku z gry Rome Total War. Widziałem komentarz, że jest trochę lagów, nie wiem do końca czemu, oczywiście ja skończyłem dokładnie w tym momencie, w którym się widzieliśmy, bo też mówię, troszkę zgram do przodu, ale jeśli lagi się będą powtarzały, to zapewne zrobię tak, że... Jaka to jest armia? Co tam masz? Nic ważnego. Jeżeli będzie więcej lagów, to pewnie zrobię w ten sposób, że zmienię może program do nagrywania, jakiegoś Bandicama postawię czy coś, że Bandicam zwykle się dobrze sprawdza w nagrywaniu. Tu jakaś armia twoja śmieszna, widzę, że się ostała. Prawa handlowe od Hiszpanii. No dobra, brzmi jak plan. Zawsze jakiś tam handelek uskuteczni. Myślę, że was zbijemy w polu. Lugundum trzeba zająć. Jedną jednostkę egzotyczną, dobrze widziałem? Dostaliśmy 1000 denarów za blokadę Kartaginy. Chętnie bym się z wami pobił. Okej, to jest bitwa w polu. Może nie być ona najlepsza dla mnie na świecie, ale powinienem sobie poradzić. Stworzymy oczywiście linię. Ja myślę, że kawalerią z nim wygram. Dwie jednostki kawalerii, oni tylko jedną, plus łuczników na plecach. Powinniśmy, że tak powiem, w 1 na 1 starciu z nimi nie mieć problemów. O ile to nie będzie jakiś trudny teren, to powinno być ok. No, jest paskudny teren, dobry Boże, jak ja nienawidzę w takim terenie walczyć. Ustawmy się tak wyżej troszkę. Chociaż te jednostki są w kiepskim stanie, to im trzeba oddać. W ten sposób się ustawicie. Hastati, Triari na flance. Wyjdziecie tutaj. Kawaleria barbarzyńska niech walczy z górki. I moja dowódcza pod górkę. Mhm. Nie tak chciałem. Jeden. Przegrupujcie się tu. Ty jedziesz tam. Szkoda, że już się nie da poruszać formacjami, co? To jest w Total Warach normalnych. Mhm. Mhm. Od pauzy. Dobra, elegancko. Poproszę biegusiem. Z tyłu jazdę ustawiliście, nie na flankach? Dziwaczne. Jak na moje. Ja bym ustawił inaczej. Mhm. Poproszę z was z wyłączeniem. Mhm. Ile macie zasięgu? Hit and run weźcie. Mhm. Wystawicie się tu. Biegusiem poproszę. Co, w moją kawalerię chcecie uderzyć? Życzę szczęścia. Szerzej. Szerzej, szerzej, szerzej. Lekka jazda?
Żeby mi dowódcy tylko nie złapali. Powinienem się wydostać z tego kółeczka miłości i ich oflankować zaraz dziarsko. Wydaje się, że im umknę. Uciekajcie. Uciekajcie, powiedziałem. Barbarzyńska kawaleria tu. A wy tu. No to jeden oddział mniej. Kawaleria zapraszam tam. No ja wykonam po prostu ostrzał na nich. Już obrywacie, no proszę. Ale szkoda. Zmęczeni jesteście. Idźcie na piechotkę, na spokojnie. Co wy robicie? Spróbujmy was uderzyć, co wy się wycofujecie z pola bitwy? Kto wam pozwolił? Nie ma takiego uciekania. Już? Co to za pomysły są? Szalone. Tak, zwiewają mi z pola bitwy. Ha, ciekawe. To idziemy was rozbić. No dobra, jak tak się chcecie bawić, to spoko. Znaczy zostanie wam kawaleria, więc pewnie to przeżyjecie. Się daliście zrobić jak frajerzy, to co ja będę wam... Ale w dupsko im się wiedzie.
The enemy army is in flight. Pursue them and drive them from the battlefield.
Dobra, tego oddziału już nawet nie będę łapał. Uciekający w panice nieświadomi czego? Reszty świata. <laughs> Niesamowite. Dobra, przyspieszmy i lecimy. No i pięknie. I oddział do zera będzie zjedzony. Elegancko. 9 zabitych, 700 dojechanych. Brzmi jak plan. Została wam tylko kawaleria, którą mogę rozbić w jednym ataku, szczerze mówiąc.
No i to chyba załatwia w dużej mierze tematykę waszego wojska w tym sektorze, bo zostało tylko to dziadostwo tam. Podszedłem kawałek dalej, zobaczył, czy za tym czymś jest coś tam jeszcze. Przyrost cechy, dobry dowódca. <laughs> Wibiusz Juliusz. No to żeś ich dojechał, kumplu. Dawaj tu. Poproszę strażniczkę. No pytanie, czy na to Lugundum idziemy, czy na to... Ja bym chyba jednak zabijał ich. Bo wtedy będę mógł wycofać stamtąd wojsko. Raport z rekrutacji zakończony, dobra. Raport z budowy w porządku. W Mediolanie powstało stroku. To już plus. Czy jestem w stanie gdzieś zrobić szpiega? Jestem. To chcę. Chciałbym też to zrobić tutaj. To nasza War Machine całkiem nieźle działa póki co z tego co widzę. Tu jest ten ich dowódca, który może mi zrobić zasadzkę i pewnie na to liczy. No ja mogę to zrobić trochę lepiej. Lojalny na pokaz, przywódca frakcji. To ja bym wolał zrobić coś innego. Zrobić coś takiego i coś takiego. Czy mogę tu zrobić kawalerię? Nie, robi się dopiero. Mediolanum. Drogi zrobiłeś, dobrze. Oto się poniekąd rozbijało. Tu są jakieś trzech łajzów. Jednego dowódcę cofnąłem. Tak, ty spróbowałbyś zająć to. Wydaje mi się, że to będzie koniec wtedy ich operacji w tym sektorze. O, was szukałem właśnie. Prawa, info, info. 1700. No dobra, okej, mi to pasuje. I jeszcze podobną rzecz miałbym zrobił sobie z Galami, czy z Brytami. Jakoś w miarę zabezpieczył sobie tą flankę. To jest to Lugu... Środkowa Galia. A, nie wykluczyłem, że tu mają swoją stolicę jeszcze. Czyli trzeba się będzie przepierdzielić przez te całe góry w nich. To nie jest niemożliwe z drugiej strony, ale zawsze na swój sposób irytujące. Źle będzie, jak oni wyjdą i nagle stąd w to miejsce uderzą. Z drugiej strony jedną, które się to utrzyma chyba. Szkoda byłoby stracić przywódcę frakcji, nie powiem. I montujmy naszą machinę wojenną dalej. Okej, zdaje się być nieźle. Galia, Galia, Galia. Wyszli. Wyszli z lasu. Okej. Uuu, tu jaka armia, widzicie? No z nimi też bym miał problem z tymi druidami, nie powiem. Ta armia jest za mała, żeby w ogóle coś takiego zrobić, więc zdecydowanie idziesz w tę stronę, kumplu. Co się tak laguje w zimę? Stajnie, wybornie. Was potrzebujemy. I poproszę targowisko pod hajsy. Masilia karczowisko Hopsa. No, zaczyna mi się też nie podobać ten system lagowania delikatnego. Irytujące zaczyna być to. Tak, Hastati będziemy tu musieli potrzebować.
To tu się nic nie przeszkoliłeś chyba w takim razie, skoro ja ci to zniszczyłem. No właśnie, nic się nie przeszkoliłeś. Jak silna jest armia? Sam wódz? Cóż to za pułapka? Zróbmy coś takiego, że jeden oddział posłuży za uzupełnienie do innych oddziałów. Bo dwa nawet. I wyjdźmy dowódcą z tymi trzema oddziałami. Nie masz ruchu? Kurde, jaka głupota. To teraz może mi w miarę sprawnie uciec z tego pola bitwy, jeżeli się postara. Chyba że zrobiłbym coś takiego. No to możemy zrobić nawet... Nie, to zróbmy na polu bitwy. O Jezu, nie może AI nie będzie sterowało. Ja chyba tego nie oznaczyłem. Jak AI nie będzie sterować, to jest do dupy. Z drugiej strony, może barbarzyńską jazdą ich rozjadę. To co, musiał pozbyć się tych jednostek? Niewykluczone. Chyba oleję ten Lugundum, skoro ma taką dużą armię tam i próbuję się umocnić tam, czy tam na po lewo, w Akwitanii. Tam troszkę się uzbroić i dopiero zaatakować. Dobra, chodźmy.
Your reinforcements have arrived! This is hopeful news indeed!
Są i posiłki. Dajmy tempo większe. A ta reszta? W ten sposób zróbmy. Dobra. Ciekaw jestem, czy mi się go uda zaflankować w ogóle. Szczerze wątpię. Bo chujek się dobrze ustawił. Jedyne, co mogę spróbować zrobić, to go dojechać, że tak powiem, dużym uderzeniem i spróbować złapać jakąkolwiek flankę. Z prawej flanki go spróbować dopaść. A resztą jednostek ruszyć się po prostu. Boję się, że on w przypadku ucieczki całkiem sprawnie mi zwieje. Nie wiem, zobaczymy. Jeszcze nie mam pomysłu na to. Hastati zdecydowanie będą musieli pójść i, tak powiem, wziąć na siebie ciężar uderzenia.
Tu idzie jeszcze więcej hastati i tu też idzie dużo hastati. Tu idzie rzymski generał, którego oddzieliłem niestety. A tam nie powinien być rzymski generał gdzieś? Mhm. Spróbuję wyjechać na plecy. Proszę, tylko nie zgiń jak idiota.
The gods be praised! The enemy's hearts are full of fear and now they flee.
Daj tempo normalne, proszę. Jak go nie dojadę, to on zwieje. Rozgromieni. No, macie go prawie. Prawie go macie. Gdyby te głąby nie przeszkadzały, to może byśmy zabili generała. No, przyspieszmy tempo i zobaczymy, co te głąby zrobią jeszcze. Ale oni mi przeszkadzają, Bożeż ty mój. Się nie mogę rozpędzić teraz i oni mi zwieją. Pytanie, czy może z tego pola bitwy w ogóle zwiać. Ile straciłeś procent? 78.
Rome.
Nie wiem. Ciężko mi powiedzieć, czy to będzie wipe na generale, czy nie. Nie wiem. Tak, zginął. Dobra. Ty się wycofujesz. Ty się podłącz do tej armii. Mamy dwie armie. Ty pójdziesz w tamtą stronę. Ty pójdziesz w tamtą stronę. Trudno. Dobra, tu zdaje się, że są Galowie w tym sektorze. To jest Noricum, czyli tu są. I to jest chyba tyle. Wenecja, Noricum. To są dwie prowincje z tej strony, plus tu to Lugundum, tu jedna prowincja i ta prowincja. Czyli nie zostało im już tak dużo. Co jest budujące na swój sposób. Dobra, jak zamienimy się Mediolanem, no byśmy przeszli jakoś tędy, może coś się uda zrobić. Dobra, oddajmy turę. O, elo. Prawa handlowe, info, info. Hop. Chcecie? A dam wam. A powiem, że jeszcze tak. Nie przyniosłoby korzyści. Okej. Tak, trzy prowincje jednak tam mają. Dobra, to już widzę. I dwie tutaj. Czyli jeżeli poradzimy sobie z nimi w tym sektorze... Urzędy senackie przydzielone. Edyla ktoś dostał. Dobra, spoko. Tytuł Edyla znaczy się.
Zbuduj sprzęt oblężniczy. Ciebie wycofajmy, kolego. Dostarczmy kawalerię i ciebie. Kawaleria to może nawet dalej pojechać. Jeżeli ty idziesz tam, to... Powinien sobie poradzić. Wyślimy was tutaj w tę stronę. Tutaj będę chciał trochę więcej wsparcia mieć. Na tym froncie, bo tam mają więcej wojska jednak mimo wszystko. Zbuduj jeden sprzęt oblężniczy. Zastanawiam się, czy nie zrobić jakichś najemników. Żeby nie tracić moich żołnierzy. Z drugiej strony to jest kiepska armia. Ekwici. Sprawozdanie z przebiegu tracimy. Dobra, pokaż mi jeszcze jedną rzecz. Czy Galowie są na wojnie z kimś innym? Jeszcze. Ciężko powiedzieć. Mają sprzymierzeńców Germanów. Dziwo, Germani ich nie bronią. Dziwne, że Bryci się z nimi nie biją. Muszę mieć wizję tutaj. Tak, czyli tu jest stolica galijska, Alezja. Bardzo blisko tego... Dobrze, to dobrze zrobiłem, że to jednak wysłałem wojsko. Bo tą Alezję będzie im trzeba zdobyć. I wtedy zacząć ich ściskać w głąb ich regionu. Tu mam granicę z Hiszpanami. Jakiś fort tutaj serdeczny by się przydał, żeby chociaż trochę wizji dostarczyć. Tutaj nie robiłem żołnierzy, ale robiłem szpiega, którego bardzo potrzebowałem tutaj w tym sektorze. Wyślij go tam. Dobra, szpiegu poszedłeś. Niezła armia. Mogą mnie odepchnąć. No jakby połączyli tę armię, to raczej by mnie pokonali. Raczej. Zobaczymy, czy to zrobił. To Kartagina? A ja mogę zawiesić ogień, tylko że może... Albo dobra. Nie muszę z wami toczyć wojny. Jak mam bezpieczne południe, to w sumie spoko. Galia. Czy chcę z wami przerwę robić? Nie, bo się umocnicie. Nie potrzebuję. Nie musimy zawieszać broni. Tu bym się wycofał, bo boję się, że tej bitwy nie wygram. Zdecydowanie wycofajmy się. Tę bitwę już będę walczył. Znaczy jestem poniekąd zmuszony, więc nie ma o czym mówić. Co to jest? Ta armia będzie kontrolowana przez SI. Nie, nie chcę. My ją mamy kontrolować. Sama drużyna, jedna kawaleria. Jak uda mi się dużo dobrych rajdów zrobić, to może się to udać. No Hastati będzie dużo zależeć, jak się utrzymają. I pytanie, jaki teren nam podejdzie. Jak podejdzie w miarę dobry teren do obrony, to powinniśmy sobie poradzić. No jak kawaleria uda nam się kilka dobrych rajdów zrobić, to wygramy to. Pytanie. Zobaczymy. No nie zdążyłem dosłać ekwitów. A nie, dosłałem ekwitów, będzie. Dojedzie ekwicka kawaleria. Od pleców mi przyjedziecie, czyli stąd. To pozwólcie, że ja się umocnię tutaj. Nie muszę się z wami bić w waszym miejscu.
Ja się mogę bić tu. Przyjedzie mi kawaleria, to się zacznę zastanawiać, co dalej. Są moje posiłki.
Gods be praised! The reinforcements are here! Send them to fight!
Jedynce daj
Dishearten the enemy!
guard mode. I w ten sposób. Dobra, i przyspieszmy. Możecie sobie iść. Szeroka jest ta ich linia, co? Myślę, że powinienem się troszkę poszerzyć. Normalną daj. A was gdzieś tam. Zrób coś takiego. Zaokrąglij mi delikatnie te skrzydła, żeby byli cięższy do sflankowania. Spróbuj tam pojechać. Szczęście oni walczą bez generała i z kawalerią z jakimś dziwnym sposobem z tyłu. Ciężko mi powiedzieć czemu. Jedźcie kwici i zaczniecie łamać skrzydła im. W dużej mierze dobra kawaleria to by ich spokojnie sama złamała. Ale takiego ura robić nie będę. Radzieckiego. Flankujmy, flankujmy. Skoro ja mam przewagę w jeździe, to oni mają przewagę w rzutkach i w niczym więcej. Bardzo chętnie sprawiłbym, żeby oni kawalerii nie mieli. Aha. Drużyna harcowników. Wybornie. Dokładnie na coś takiego liczyłem. Cóż to jest? Spróbuj w tych zaatakować. Ale się wjebali w nich. No tu? Stoją na dystansie. Mhm, jedź. Ty ich tam dorżnąłeś. Jedź tu. Ty jedź tam. Atak następuje chyba na mojej linie.
Dobra, moi ludzie przyjęli uderzenie na siebie. <laughs> Rozgromieni, nieźle, nieźle. A, to harcownicy byli. Tą drużynę rozgromili szybko. Kawaleria ich zmiotła. Proszę szybko się zajmij tymi harcownikami w takim razie. Czyżbyście chcieli atakować? Wygląda na to, że tak. Na spokojnie. Ty rozjedziesz tych harcowników tam. Potem tą jeszcze drużynkę dojedziesz szybko. Hastati rzucają. Dzięki, że poczekaliście. Cała jedynka ma guard mode. Dobra. Bardzo ładnie. To jest kluczowym jest, żebyście im się wbili w dupkę. Już ścigacie. Wracajcie szybko tam. Bardzo ważne jest, żebyście mi skrzydło otworzyli. Wow, już rozgromieni? To ostro. To zaboli. Świetna flanka, mordo. Zobaczycie, jak to pięknie kanapeczka tu wyjdzie. Wstrząśnięci.
The gods have filled the heart of the enemy. Show their true
Dobra. Jedziemy. Ty za nimi. Ty za nimi. Ty mi zwiejesz bankowo, to nawet nie ma co ci ścigać. Ty za tymi. Ty za tymi. Ty goń to ścierwo. A ty goń to ścierwo. I teraz tak, kawaleria ta jedzie tam. A ty jedziesz tu. Albo ich jazdę może zrób. O, tu jest barbarzyńska jazda, patrz. I teraz odpauzujmy grę.
virtue. They are not soldiers, only frightened rabbits running from our men.
Pięknie. Tak się właśnie wygra bitwę kawalerią w tej grze. Tak jak wam tłumaczyłem, kawaleria robi tutaj taką robotę, że ty dorżnij tych. Dziwne, że nie zdobyli żadnych tych plakietek, bym powiedział. No, plakietki to nie jest dobre słowo. Rangi, o może tak nazwijmy. Neutralnie dosyć. Dobra, za nimi. Za tymi. Kość to towarzystwo. Ile się da. Ile się da, tylu skoście. Pięknie uciekacie. Aż miło się patrzy. Dobrze. Za tymi. Wyżynaj to.
Dawaj, to są dwa w zasadzie jedne zgrupowania, jakie im pozostały jeszcze. Więc wyślimy już nasze oddziały kawalerii. Puśćmy grę na szybszej. I lecimy. Hastati. Hold. Tak, żeby kawalerii już nie przeszkadzać w czyszczeniu. Ciekawe, że nie wbiliście rangi. Zamordować ilu się da. All Rome will be amazed. 46 straty. Gdzie straciliśmy? 3 rzymskich generałów wyleczone. 14 hastati to najwięcej. 500 zabili ekwici, 385 ci. O, jedno doświadczenie, nieźle. Można? Można. Więc galickie wojska nie są silne. W mieście wiadomo, <laughs> są dużo gorzej. Ale utrzymaliśmy się i to jest ważniejsze, to jest najważniejsze. Kawaleria w tej grze jest straszna, jak widzicie na załączonym obrazku. Ale wyrzuciliśmy całą ich armię. Więc nie taki diabeł straszny, jak go malują, jak to się mówi. Spróbuj wejść do tego miasta. 75%. 16% szans na otwarcie bram. No, niestety się nie udało. Aczkolwiek mamy pełną wiedzę na temat tego, kogo tu macie. Macie nawet przyjemnego generała. Jaki to jest poziom miasta? Dom wodza. Ciężko mi powiedzieć. Drużyna i woje. Okej. Wojaki. Moje dzielne. Przejedź tu i tu jeszcze zrobiliśmy jedną wieżyczkę. Potrzebuję mieć poniekąd troszkę wizji więcej tutaj. Dobrze, raport z budowy Aretrium też ma stajnię. To świetnie, bo to się składa, że akurat planuję tutaj wrzucić więcej wojska. Bardzo ładnie. Zrób też już świątynkę. Masilia koszary. Na razie was nie potrzebujemy. Później was powysyłam do przetrenowania. Hastati. Skąd taki niski porządek publiczny? Nędza i zamieszki, powiadacie. Zamieszki kto wywołuje? Wy wywołujecie zamieszki? Czy pokonaliście tych barbarzyńców tutaj? Intrygujące. Weź jednego do woja i zaraz się uspokoją. Jak się chłopców bierze do woja, to od razu się uspokajają. O, właśnie, wiem, co jeszcze możemy zrobić. Mamy 27 minut odcinka. Chciałem wam to pokazać, więc chodźcie, jeszcze rzucimy sobie okiem na to. W oko, przymruż na to oko. Sprawnie nam idzie ten podbój, nie powiem. Poza tym jednym taką wpadką z tym generałem to idzie nawet nieźle. Chętnie zająłbym się do końca Galami i Brytami. Trochę umocnił się. No plus będzie trzeba dojechać jeszcze Hiszpanię potem. O, tak wyglądają barbarzyńskie osady. Jak sobie tu chodzą ludzie. To jest ta słynna osada, gdzie straciliśmy żołnierzy. To jest plac ćwiczeń. Nasza świątynka. Wyburzyliśmy jej gaik już. Jest dom wodza. To jest ten pałac namiestnikowski. Oczywiście. No i tak to na razie wygląda. Taka bida. Bida z nędzą. Misja handlowa to jest. O, widzicie? Jaka ładna.
Patrzcie, to są... Myślałem, że ci handlarze chociaż będą. Ale nie ma. Ale handlarzy nie ma, ale mamy też, moi drodzy, koniec odcinka, więc ja wam bardzo serdecznie dziękuję za uwagę. Mam nadzieję, że się podobało. No i co, widzimy się w następnym. Już jutro. Następny odcinek jest dla mnie ostatnim takim zgrywanym do przodu. Napiszcie, czy chcecie taką formułę kampanii trochę ciętą, czy nie. Bo mogę to zacząć robić. W sensie to będzie wymagało takiej pracy trochę dla mnie z dnia na dzień większej, bo będę musiał szybciej zaczynać pracować i pewnie dwa odcinki tak na początek zrobić, potem już jednym i montowanym codziennie, ale to możecie dać znać. Ja bym Ignacy, byście wy, a to, moi drodzy, był Rome Total War, a my widzimy się w następnym materiale. Trzymajcie się ciepło. Pa, pa.